Niebezpieczeństwo.
Ależ się doczekać nie mogę!
Wyżerka!
Żadnego wyżerania, póki nie pozwolę! Nie jemy, bo dzisiaj pojawi się gość specjalny. Batman! To on nauczył mnie kocich ruchów, szpiegowskich trików i zdradził tajniki udanych raucików. Dzisiaj wszystko musi być idealnie, rozumiecie? Dekoracje, zastawa i sztućce. I kto gdzie siedzi. Ma być idealnie. I jedzonko. Hola, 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 stop! A co to ma być?
Moja pierwsza próba świętodziękczynnej przystawki, Robinie, zwana również bulplop. Ponoć drapanie o życie, które uskutecznia w gardle, szalenie zaostrza apetyty.
Hasło. Batman chce coś do chrupania. Tak jest, sir.
Ależ ty mi pachniesz!
Od stołu i do kąta!
Supermanowy plan niespodziankowy. Idol ma talent.
Serdecznie zapraszamy na tegoroczną edycję, którą poprowadzi dla was Czyli ja, bo tak się nazywam.
Ptakorang!
A ja w ciągu dalszym nie mogę uwierzyć, że bierzemy udział w przesłuchaniach do Ligi Sprawiedliwych.
Sami najlepsi superbohaterowie!
Wonder Woman.
Ej, ale mamy chyba swoją drużynę.
Mamy, ale wolelibyśmy trafić do tej lepszej.
A, no przecież i wszystko jasne.
No, kochani, w tym roku konkurencja jest chyba dość mocna. Myślicie, że macie szansę?
Idol ma talent.
Hej, a Batman, no co tam, brachu? Tylko żadnego faworyzowania. Mruk, mruk. Bo ja pomyślałem, że może zaprezentuję państwu motocyklowe triki! Nie, błagam! Nie dotykać guzik! No nie, nie rób mi tego! Batman! Lubimy się, choć trochę. O, <laughs> tak chciałem być w lidze i tak strasznie zmarnowałem okazję! <laughs> Tym razem zamierzam olśnić państwa nieprzeciętną magią! <laughs> Hej, kiedy nawet jeszcze nie zacząłem! Nie wolno! Nie można tak! Dajcie mi wystąpić! Abracadabra! Abracadabra! Kadabra! Leć, ty nieszczęsny ptaku, leć! Ej, ej, oj, no, dobra. To następna sztuczka. Sprawię, że ta tu 20-dolarówka zniknie sobie i za chwilę pojawi się w czyimś portfelu. Proszę, proszę, Batman sprawdzi.
Zatrzymaj sobie. Potraktujmy to
jak łapówkę.
Puszczać! Nie macie prawa! Ja muszę odbudować farmę! On wcale nie chciał.
No właśnie, że chciał. Ej, Batman, a ja słyszałem, że założyłeś własną sieć komórkową.
Daj cynk, też bym się podłączył do Batmobile. <laughs> Ależ mam wenę, ludzie, trzymajcie mnie!
Nie zastanawialiście się nigdy, czemu mówią na nią Wonder Woman?
Bo po angielsku brzmi to lepiej niż nasza swojska cudbaba, co nie?
<laughs> I jeszcze Aquaman! Koleś gada z rybami i umie super szybko pływać.
No, bardzo dobry to talent, jak się jest płetwalem! <laughs> Udało się! Udało się! Tak, przeszedłem! <laughs> Chciałbym bardzo podziękować jurorom, bo mnie wreszcie bardzo dobrze ocenili.
A to dobre.
Bestia! Natychmiast przestań drzeć kanapę! Żadnych demonów! Była umowa! Cyborg! Gwiazdka! Co to za mazanie po szybie? Chodź!
Co się stresujesz? Przecież to się zmyje.
I co? Przecież się zmyło.
A ty co, lewą nogą wstałeś?
Wybaczcie, ale chyba jednak wyzwalacie we mnie to, co najgorsze.
Wiemy, wiemy.
Co to ma znaczyć, wy specjalnie?
Ależ najspecjalniej! Czy nie pamiętasz, jaki byłeś, nim rozpoczęliśmy wyzwalać w tobie to, co najgorsze?
W czasach, kiedy nasza drużyna dopiero powstawała.
Teraz będą wspominki.
Niech to gęś kopnie! Sądziłem, że w Gotham jest pasztet, ale Jump City to jakaś wylęgarnia łobuzów. Jak to dobrze, że Robin, cudowny chłopak, pędzi na ratunek! Natychmiast przestań czynić zło, złoczyńco! Niech mnie! Otrzymałem cios!
Słuchajcie, skoro robot nie tyka tylko Ligi Sprawiedliwych, przebierzmy się!
Ale naprawdę ci się wydaje, że w kostiumach nas nie pozna? Cyborgi jednak są naiwne. Zamawiam Batmana!
Nie wyobrażaj sobie, Batman jest mój.
Ale ja umiem latać! Ja chcę być Batmanem!
Też chcę być Batmanem!
Byłam pierwsza, jasne? Ja biorę Batmana. Ale przepocone.
Pachnie jakimś octem.
I serem pleśniowym.
Nic dziwnego, że się poci, to Batman! A może raczej ja jestem Batmanem. O.